Na ostatnim filmiku ze Słowackiego Raju została zaprezentowana wyprawa całodniowa, która tutaj w sumie jest zaznaczona na czerwono. Jednak też mieliśmy kolejny dzień z wyprawy do Słowackiego Raju, no bo skoro mieliśmy w zasadzie domek w Słowackim Raju, nasz domek był właśnie tutaj w tym parku narodowym, tak więc skorzystaliśmy ze Słowackiego Raju ponownie, tym razem już lepiej, ponieważ już na starcie mieliśmy zdjęcia mapek, więc mogliśmy przed wyruszeniem zaplanować całą podróż. No i tym razem również zastosowaliśmy się do tych strzałek, nie szliśmy już pod prąd, tylko teraz szliśmy zgodnie z prądem, a że byliśmy zmęczeni po wcześniejszej podróży, także ta druga rundka była znacznie krótsza. No i zaczęliśmy od tej żółtej trasy i to w zasadzie to już było to najbardziej emocjonujące wydarzenie z całej podróży. Tutaj właśnie było najwięcej schodków, najwięcej drabinek, drabinek metalowych, drabinek drewnianych, najwięcej atrakcji właśnie było na tym szlaku.
Ja wiedziałem, że trzeba będzie wchodzić po drabinach, ale ta drabina przerosła moje oczekiwania. Kurczę, aż się zacząłem bać. Pojawiła się chwila wątpliwości, czy nie warto się jednak wrócić. Bo to kurczę, to jest kawał drabiny, tutaj się wchodzi bez żadnych zabezpieczeń. Ale okej, jak już poszli dotąd, to już idziemy. Takie tu naj, najwięcej adrenaliny dostarczają tego typu.
Ale fajne, bo patrz, tu jest wodospad.
No, no, miejsce jest piękne, malownicze miejsce, nie? Ale aż, aż, aż strach wchodzić.
Zrobię ci zdjęcie na górze. Ja pierdolę. <laughs> Uważaj na siebie.
Nie patrzcie w dół.
To ty się też nie patrz. Aleś mały.
Dobra, dałem rady!
No.
Udało się nam wejść po tej największej drabinie, po jakiej wchodzili na tym szlaku, ale dopiero co my weszli i już czekają nas kolejne atrakcje, kolejne przeszkody, tym razem ta drewniana.
Kurwa, ale fajnie.
Jeszcze tabelka jest utrudnieniem, bo trzeba się pod nią schylać.
Pierdolę. Idź ty pierwszy. Uważaj.
Ale tylko teraz żałuję, że nie mam tego e, kasku do GoPro. Całą trasę bym nagrał na tym GoProsie.
No to trudno.
Następnym razem sobie kupię na takie wycieczki, będzie idealnie.
No. Czekaj.
Okej, przeszliśmy tą długą trasę <laughs> na tych drabinkach drewnianych, ale widzę, że tam się zaczyna już kolejna. <laughs> Ale kolejne piękne, malownicze widoki.
Idź. Uh. Kurwa.
Dobra, kolejna. <laughs> Kolejne selfiaki? <laughs>
Idź.
Ludzi. Jaką fajną platformę z kamykami my zobaczyli. Wątpię, że te kamyki tu się ułożyły naturalne. <laughs> Najprawdopodobniej ludzie po prostu dokładali tutaj swoje kamyki, więc też nie będę gorszy. Dołożę również gdzieś swojego kamyka. Git.
Mhm. Idziemy dalej. No idź ty, Tarzanie.
Dobra, idziemy na kolejną drabinę. Jest druga podobnej wielkości. Teraz już nie ma co, nie ma odwrotu, opła- nie opłaca się po prostu wracać. Jak już zaszliśmy tak daleko, to trzeba iść dalej.
Trzymaj się, Tarzanie. O kurwa.
To.
Idź, idź, idź. Nie patrz się na mnie, tylko idź.
Tak, tutaj tu jest spoko, bo ona nie jest taka stroma, nie? Później tam jest wyżej stroma, a tu się można nawet wejść. O.
To co? Chodzisz?
Kurde, patrz. Jestem koło smyka.
Dobra, idziemy dalej.
Git?
Jestem.
Pomachaj widzom.
Co?
Pomachaj widzom. No.
Weszliśmy na kolejną drabinę i tutaj znowu mamy przepiękne widoki. Szczególnie fajna jest ta kałuża. Przeźroczyście czysta woda jest w niej, no widać tamty kamyk, tam jest tak samo, bo to jest wszystko w skale, to jest czyściutko, żadnego błota nie ma. No i co, będziemy dalej szli po tych schodkach.
Niezła drabina. Halo.
Halo? Co?
Może byś poczekał, co?
Tak więc idąc tym szlakiem dotarliśmy do tego samego miejsca, w którym byliśmy wcześniej. To jest te miejsce, w którym można było wypożyczyć rowery. I tym razem z tego wypożyczenia rowerów skorzystaliśmy. No niestety nie mam żadnych ujęć z jazdy rowerem. Natomiast yy, pojechaliśmy na początek tym żółtym szlakiem, a następnie tym czerwonym. I tutaj cały czas jechaliśmy rowerem, aż dotarliśmy do miejsca, w którym te rowery się zdaje, czyli w Podlesoku. No i już z tego miejsca kierowaliśmy się w miejsce, w którym mieliśmy domek. Jednak tym razem już szliśmy normalnie od początku tym zielonym szlakiem. Tak więc troszkę my sobie skrócili drogę w porównaniu do tego, co byliśmy tam dwa dni wcześniej. No i takim sposobem zatoczyliśmy takie koło. Tak więc no widać, jest znacznie mniejsze, chyba z dwa razy mniejsze jest te koło niż to czerwone, które zakreśliliśmy tam dwa dni wcześniej. Okej, w każdym razie tego materiału ze słowackiego raju to już jest tyle. Jeżeli Cię interesują tego typu materiały, to koniecznie zostaw suba, żeby nie przegapić kolejnych tego typu odcinków.